Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No i dzisiaj, jak możecie, zostańcie na odcineczku, bo dzisiaj może będzie lepszy odcineczek, ponieważ będą nowe poziomy, będzie więcej jakby nasrane na odcinku, tak powiem. <laughs> No, no nie, no nie wiem, no. Będzie po prostu więcej poziomów fajnych, no i będziemy po prostu jakby lecieć z kolejną kampanią. Skończyliśmy to już, tą już pierwszą w poprzednim odcinku, więc czeka nas dzisiaj The Adventure. Zobaczymy, co to jest za mapyczka. Eee, na drzewach mamy tych Paukersonów. Mm. No, to nie jest źle. Na drzewach sobie kampią, powiadacie. No to spróbujemy może zrobić to tak. Dajmy tutaj sobie naszych tych. Może tutaj jeszcze kilku, może nie. Dobra, tego to może jednak nie. Eee, a w sumie stać nas na tego? Stać nas na mamuta. Dajmy mamuta i spirtrerów właśnie. Dobra. Wsiu! Co się stało? Jak mogliście zauważyć, mam zakładkę już taką kolejną, e, jakby tutaj w moich zakładeczkach, w tapsiku. Tam macie na dole te zakładki, zaraz wam mogę pokazać. E, wszystkie postacie z poradnika sobie odblokowałem, żeby wam pokazać w dzisiejszym odcinku. No i co? I co to miało znaczyć? <laughs> X D. Co my tu mamy? Idą Paukersony. No czemu bijecie mojego mamuta? Chłopy. Ty weź stąd wyłaź. Do tyłu się cofnij. No. A. Jednak to nie wyszło. No to mamy przypał. No i patrzcie. Mam, ta, mam tutaj jednostki sekretne. Mogę wam je pokazać. Tutaj mamy e, wachlarzystę. To jest taki zwykły wachlarzysta. Mamy tutaj nauczyciela, który wygląda o tak. Potem mamy Shinoku. Nie, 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 nie chcę tego zaczynać, halo. No, nie chcę tego zaczynać. Dziękuję za suba, mordeczko. Jaki przegłos! <laughs> O co tu chodzi? Dobra. X D, ktoś dał subika. Nie wiem, czemu zapomniałem wyłączyć T T powiadomienia, ale no chyba nie problem, nie? <laughs> Dobra, mamy tutaj Executionera. Tutaj mamy jednego z nich. Tu jest Executioner, właśnie taki taekwondo, jest postać, jest postać cheerleaderki, jest Mace Spinner. E, mamy tutaj Vlada, tutaj kolejnego takiego człowieczka. Mamy Wellbrow Dragon, Cavalry, Shoguna mamy, który, który droższy jest trochę, więc on kosztuje dwa tysiące osiemset, tutaj musimy dać. Taki Shogun jest, Samurai Giant. To mamy tutaj, Sensei.
Ulir. Tutaj takie postacie są. Tree Giant, Ice Giant, ale Artemis, nie? Mamy takie postacie sekretne. Tutaj mamy właśnie e, chłopa, tutaj takiego jednego. No i spróbujmy może w sumie, e, ja wam coś pokażę tutaj. Jak damy sobie cheerleaderki, cheerleaderki tego gościa, to jeżeli nim tak będziemy, kurde, ten walić, to się zamieni w tornado, tak, w tornado, w tornado. Tylko musimy iść tam bardziej, żeby oni nas bardziej wytegowali, nie? O, była, było. O, patrzcie, zamienił się w tornado. Może dam to grze, żebyście to lepiej widzieli. Tu macie tornado. Tak właśnie wygląda. No myślę, że fajnie. Taki, takie urozmaicenie, jak cheerleaderki go napędzają, to wtedy się zamienia w takie tornado i niszczy całą armię przeciwników. Na łatwo. <laughs> To nieźle. <laughs> Jak ich rozwalił na easy? Nie, no to jest akurat przekoks taktyka. Co my tu mamy? E, tych takich typiarzy i, widu i wieśniaków. To zróbmy może to w sposób taki. Dajmy sobie może Samurai Gianta. Wiem, że miałem sto kasy, ale te sto kasy to... Zobaczymy, jak Samurai Giant sobie poradzi na tyle wieśniaków i tyle tych lamusów. Dobra, zobaczmy. Teraz będziesz walić mieczem i myk. Wsiu. Jaki strzał będzie. Myk. Co za chłop robi obroty w ogóle. Jak ich rozwalił chłopczyk. Co się stało? Te lamusy nie miały z nim szans w ogóle. <laughs> To niezły chłopczyk. <laughs> Co za chłop. No co ten typiarz robi? Co to ma być w ogóle? Rozwalił ich normalnie trzy, trzema tupami, nie? To niezły typ. Dobra, mam, mam cztery tysiące, mogę wam pokazać Tree Gianta. Mamy, tutaj idzie armia tych bałwanów znowu. I mamy Tree Gianta tutaj. Zobaczcie, jak on wali. On jest akurat mocniejszy od Samurai Gianta o wiele. Patrzcie, co on robi. Tree Giant jest najmocniejszy prawie. Ice Giant jest mocniejszy, ale Tree Giant też jest bardzo mocny. Jak na postać taką. Ten się zablokował tutaj za słomą. Jeden strzał i go nie ma. Ajajaj. Dobra, ja muszę to zagrać, bo zbagował się chłop i nie wie, jak wyjść. Dobra, teraz go bij. Aha, ty dalej tego nie umiesz uderzyć, nie? Dobra.
Dobra, klep go. No, uderz go, no już tak blisko. No dawaj, ostatni, dobra jest. Nie! Chyba z jaja robisz. No, już myślałem, że ten Giant spadnie, nie? Jezu, ale był przypał, nie? Serio. <laughs> Kolejna mapka. Final Destination Halfing. Jest tu kto w ogóle na tej mapie? Mm, aha! Tu mamy chłopów dwóch. Bagginsów. No to w sumie, jakby dać tutaj coś takiego hmm, na protektora? Nie. Cubersy chyba lepszy, ale na, na jednego mi stać, no to raczej chyba najlepszym wyborem by był ten. Mm, Sarisa. Chodźcie chłopczyki, my z nim zagramy Sarisą. Ha. Siu. Nie! Nie dam się tak łatwo. Myk. Siu. Uciekaj. Powiedziałem coś. No czemu mówię? Nie gadaj, że hobbity zabiją mnie. Co? <laughs> Hobbity mnie zabiły, o co tu chodzi? Come on. Dobra, może tak to zróbmy. Tak to spróbujmy zrobić. Dobra, jest pierwszy. No nie! Nie, zabiłem go już. Jest! Nie, dobra, nie, to jest jakiś hardcore, dobra. Jak teraz się nam nie uda, to będzie przypał, hell, serio. Dobra. Wsiu. No nie! Te hobbity są za mocne! Myk, dobra, nie. To spróbujmy może, wiem kogo postawimy. E, Spear Throwera postawimy. Może pójdzie trochę łatwiej. Ojej, oj. Ojej, oj, teraz może nam nie wyjść ta akcja. Dawaj, szybko, szybko, szybko do góry. Dawaj, dawaj, nie, nie, nie. Dobra, jest jeden. Padł jeden. Jeszcze jeden. Idzie, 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 idzie. O nie. Szybko. Wsiu. I myk. Do widzenia. Haha, i lamusie jeden, ty. Co teraz? Łatwo z tobą. I swoją całą rodziną. Łatwo. No i co teraz, chłopczyku? Hehe. O nie. Myk. Dostał prosto w brzuch. Dobra. Łatwo z typiarzem. Co my tu mamy? <laughs> Co to jest, kurde? Jakaś cała armia tych lamusów, powiadacie? No to zróbmy po prostu, może to tak, nie? Trzech tych. No i co do tego? No archerów, nie? No tak chyba powinno to wypalić. No już połowy armii nie ma. Dobra, ty się zawracaj, a nie? Dobra, bij, bij. Zaraz się zamienię w łucznika może.
No i po sprawie. <laughs> Misja załatwiona. No to akurat było proste, to muszę przyznać. Yy, bard dziki. Bardy, bardy. Ojej, oj, nie wiem. Chyba łuczników, nie? Łuczników. Dobra, idziemy, ziomuś. Idziemy zabić tych Paukersonów, oni tam są, więc musimy ich dorąbać. Takie dostaliśmy rozkazy od księcia, więc ziomuś, pilnuj się. Krzysztof, daj sobie spokój. Tylko nie spadnij mi stąd, Krzysztof, proszę cię, bo będzie przypał. Jeden już nie żyje, jednego zastrzeliłem, Krzysztof, więc... Dobra, spadają. Są tak głupi, że nawet nie wiedzą. Spadają Paukersony. Wsiu. No i na dół. I my... O nie. On... Co tu grasz za muzyki? Ktoś ci pozwolił? Bart... Krzysztof, zastrzel go. No, Krzysztof, zastrzel go. Dziękuję. Krzysztof jest bardzo miły, więc... O nie, nie umiem strzelać. Jezu. Mówię do Krzysztofa, żeby nie spadł, sam prawie spadłem, chłopie. Dobra. Ty się zajmij tym Paukersonem, co sobie gra, ja się zajmę tym. No i chyba dobrze. No nie. No nie wierzę w to. O, są cheaty. Pod mapą mogę widzieć wszystko. Co tam się dzieje? <laughs> Co my tu mamy? Chłopie, ty weź se... Siana daj. No nie. Ajajaj, jaki... <laughs> Ja w tej grze nie umiem strzelać. Co jest? No uciekaj, chłopie, bo cię zepchnę samemu. No uciekaj. Dobra, nie chcesz? No, elo. No i elo. Elo, elo. Dobra, Victory, łatwo. Łatwa gierka. Co tu się dzieje? Co jest? Co się tu stało? Hm, dziwactwo. <laughs> X D. Dobra, to spróbujmy po prostu na archerów może pójść. Dobra, wygraliśmy. Dam jeszcze tutaj takiego jednego, no i tyle. <laughs> Już dostał ode mnie. Patrzcie, co się dzieje. Oni szans nie mają. Przecież czemu oni żyją, ja się pytam. Dobra, jednego zniszczyłem. Jednego mniej. No, nie trafiłem sobie. No i oczywiście z gierką idzie <laughs> trochę łatwo, bym powiedział jak na razie. Cuber V S Squire, co? O nie. Wsiu. Co jest? Nie gadaj, że mnie... Ty, jakiś pokersu mnie zaraz zabije. O, dobra, <laughs> już myślałem, nie? Jakie dźwięki w ogóle. Eee, jeden farmer? Jeden fa...
Jeden farmer. Lol. Jeden farmer versus ja? Też to będzie proste. Nie wiem, o co tu chodzi, ale to nie może być tak łatwe. A tutaj są w krzakach ci! O Jezuniu. Ci są w krzakach w ogóle. Dostał już bułę na łeb. <laughs> Tego farmera zabijcie, no. Dostał już w ram, bark, nie? Tam, przecież z tamtej strony idą. O Jezu, ile ich jest. Myk! Nie! Nie, tak nie może być. Nie pozwalam. Proszę mi stąd iść. No nie, oni biorą moich kolegów z pracy. Co jest? Proszę się odsunąć ode mnie. Myk. Nie umiecie tu wejść, Paukersony. Jestem lepszy, szybszy i w ogóle. Co jest? Czemu oni tu idą? Czemu oni tu idą? Ja się pytam. Wyłaź stąd. Mogę się z nimi tak bawić w kółko. W sumie. Ojej, ojej, ojej. Dobra, właź na drzewo. <laughs> Nie umiesz włazić na drzewo. O nie. Zostawcie mnie. Puśćcie tego łuku. Puszczaj, to powiedziałem. Puśćcie. No, wyduszej mi stąd. Ciu. No puśćcie się tego łuku. Co się tu dzieje? No. Nie dam się tak łatwo. Proszę mi stąd iść. No, co jest, kurde, z wami nie tak, chłopy? No proszę się na mnie nie rzucać. Nie dam się. Powiedziałem coś chyba, nie? Czy nie? No właśnie. Co to jest? Myk, dostał w plecy. No i co teraz? Czemu wy jesteście tacy sypcy? No nie. Nie, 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 nie. Dajcie mi spokój, proszę. Nie. Ajajaj. A jak się rzucili na mnie tutaj agresory. Patrzcie, ile ich było. O nie. Coś mi tam w tle stuka, kurde, u góry. Sąsiad coś tam z szafki przesuwa. Chłop w ogóle. Co my tu mamy? Co? Aha, bo ja tego nie przyszłem. <laughs> Jezu, zapomniało mi się. Dobra, to dajmy może tych w sumie. I rycerzy, nie? No to, to już na pewno raczej wygramy. No, no raczej tak, nie? Nie chcę być tym, tylko tym, no. Gdzie, gdzie wyjdziecie, chłopcy? W tamtą stronę. Myk. Myk, wsiu. No i co? No nie gryź mnie po nodze! Po kostce mnie gryziesz! Wyduszaj mi stąd, po... jak możesz! Po kostce mnie gryź tak agresywnie. No nie, no teraz mnie zbiorą za klatę, kurde. A weźcie się. Ode mnie, kurde, rozwaliłem wam wszystkich kolegów, już nie macie szans. No zostawcie mnie. No nie, chłopczy. Chłopcy, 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 chłopcy. Ajaj. Moi koledzy was zrobią.
No i co teraz, chłopcy? No, no i łatwo. Z tymi gałganami. Ojej, oj, tutaj są już jacyś tarczownicy mocniejsi. Radi. X D. No nie, no tysiąc sześćset nie mamy, ja już myślałem. Dobra, to może weźmiemy piratów w sumie. Albo w sumie no, dajmy może tych dwóch takich bombami. I do tego w sumie... Wiem, że ja wam nie pokazywałem frakcji pirackiej, no ale grałem sobie już poza odcinkami. Nie, nie, nie patrzyłem tylko frakcji Spoki. Specjalnie nie grałem w mapki workshopowe Spoki, żeby sobie nie spoilerować. Zobaczyłem jednego szkieleta przez przypadek, bo nie wiedziałem, że na mapce będzie i widziałem jednego szkieleta, a reszty z, ze Spoki nie widziałem w ogóle. Więc y, naprawdę, serio. W kolejnym odcinku może sobie sprawdzimy. No nie gadaj, jeden został i go zabił. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Jeszcze raz. No teraz to już w ogóle nie wyszło. Dobra, no to może spróbujmy po prostu tak. Jednego flintoka. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, dobrze. Dobrze, dobrze. No nie! Uciekaj! Co ty robisz, chłopie? Dobra, graj. Ojej, oj, chłopie. Dobra, nie ma szans. Eee, spróbujmy może w inny sposób. Może spróbujmy może kanon. I do tego bomb throwerzy. No, no i jakby idealnie. No, kanon jest akurat szybki, więc to jest plus. Dobra. O nie, za dużo ich jest. O nie, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Ojej, a już tak blisko było. Dobra, to może po prostu dalej go postawmy i dajmy jakichś innych ludzi, nie? Dajmy tutaj kanon, powiedzmy. I dajmy tych najtańszych cuberów może, o. Teraz może będzie lepiej. My możemy zawsze odjechać, my jesteśmy szybsi niż oni. Dobra. Ciebie trzeba zniszczyć.
O nie, dobra. Nie, nie ma szans tak tego wygrać. Nie ma szans, żadnych szans. To może spróbujemy po prostu na... Na, nie wiem, na Walkirię może w sumie. Ale Walkirie chyba zdechną, tak mi się zdaje. Walkirie chyba nie mają szans w ogóle. Tak naprawdę. Raczej nie mają szans. A może? Została jedna Walkiria. Dobra, lecimy stąd, ziomuś. Lecimy tam. Dobra, ty leć, bo ja nie umiem latać tym. Chłopie, co ty robisz? Chłopie. Wiktorii. Lobol, ale było blisko przed śmiercią, nie? Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj jakąś armię tych gałganów. To może spróbujmy Ice Archerem może ich zniszczyć. No w sumie to raczej wyjdzie, ale nawet nie chcę wiedzieć, jak to będzie wyglądało. Że oni nawet nie mogą się ruszać jak na razie. Aha, oni skaczą! O nie. Oni skaczą. Trzeba tutaj ich strzelać. Tutaj są ten. Oni tu ram rozwalają armię, tutaj trzeba ich do nich strzelać. Tego, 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 tego. Walłem go, chłopa. Znowu go walłem. Ten chce na mnie ten, dobra. Ostatni, dobra, wygraliśmy. Myślałem, że to przegramy aktualnie i wygraliśmy. Dobra, mamy tutaj takiego gościa. No to spróbujemy znowu tak samo na tego. Na mojego ulubieńca. Ojoj. Coś nie wyszło. Dostał! Jak dostał w twarz! No, więc iks de. Jak widzicie, tutaj mamy kolejny poziom na następny odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za do, do oglądanie do końca. Kto do oglądał do końca, zostawcie lajka, suba na kanale i napiszcie jakikolwiek, jakikolwiek komentarz, obojętnie co, nawet ty lamusie. Tak może być tak samo, nie? Więc ym, napiszcie komentarz. Jak widzicie, tutaj mamy tego Ice Gianta na końcu, który rozwala tak ludzi. No i co? No i macie spoiler taki lekki na kolejny odcinek. No i co? Ja wam będę dziękować za oglądanie. Napiszcie kropkę w komentarzu nawet, to przypnę wam serduszko, jak pod każdym komentarzem. I dzięki za oglądanie i elo.